Znaczy ja oceniam pozytywnie, bo mimo tego, że wiedzieliśmy właśnie, że to będzie faworyt i bo to będzie bardzo ciężki mecz dla nas. Ja jedyne, co powiedziałem dziewczynom, to tak naprawdę to, żeby wyszły i walczyły, bo to nie ma nic do stracenia z takim przeciwnikiem jak Chemik Police, to tym bardziej trzeba wyjść z podniesioną głową i próbować wszelkimi sposobami utrzeć im nosa. Poniekąd tam się udało postawą na boisku, aczkolwiek no, mogliśmy przedłużyć to spotkanie o następny set. Niestety gdzieś tam zaważyły nasze błędy, wybory i czy tam trochę dopisało szczęście w końcu przeciwnikowi, ale na pewno nie zwiesiliśmy głów i z postawy można być zadowolonym. I nie ma się co dziwić, że w momencie, kiedy dostają bardzo trudną piłkę, przeważają nas parametrami chociażby fizycznymi i mają dużo większe atuty na grze, na siatce, dlatego też to wyglądało tak, jak wyglądało, że mieliśmy momentami duży problem ze skończeniem piłki, bo zatrzymywały nas blokiem, bądź nawet jeżeli podbiły ciężką piłkę w obronie, to dobrze sobie radziły na tych wysokich piłkach. Myślę, że kluczowy to był każdy mecz w takiej sytuacji, w jakiej znajdował się Joker. I na pewno w tych meczach, gdzie powinniśmy zagrać, nie udźwignęliśmy moim zdaniem presji, ale też no nie daliśmy z siebie na pewno tyle, ile powinniśmy, bo były spotkania, gdzie przeciwnik na pewno nie był lepiej dysponowany, czy nie prezentował się lepiej, a mimo tego nie potrafiliśmy przechylić zwycięstwa na swoją korzyść, dlatego jest taka sytuacja, a nie inna.
Potrzebowaliśmy, szczerze mówiąc, takiego spotkania, gdzie <clears throat> dziewczyny będą się musiały postarać. No, gratuluję dobrej postawy drużynie ze Świecia, że mimo tego, że wielu mogło je skazywać na porażkę, no podjęły rękawice, walczyły bardzo dzielnie. No, tak jak powiedziałem, no, nam się to bardzo przyda, bo niebawem zaczynamy play-offy. No i takie trudne mecze, takie trudne sytuacje na pewno nam przydadzą się w kwestii naszego dalszego doświadczenia.